Mariola, nie budź mnie. Zostaw moje jajka. Nie chcę, już 5 razy było. Przestań. Zapytaj Moniki. Nie wiem, gdzie jest to jest. Oj, weź się. Uff, to był tylko zły sen. Bo już myślałem, że to się dzieje naprawdę. Miałem wrażenie, że w tym pokoju jest 5 kobiet i każda coś ode mnie chce. Po prostu powiem wam, że <clears throat> mogłoby się wydawać, że to jest jakaś fantazja, ale raczej to było, nie miało nic wspólnego z fantazją. To był solidny koszmar. Dobra. Ach. Patrz, jakie barki. Cioch, cioch, cioch. Pora rozpocząć kolejny dzień. Przespałem w miarę solidnie, więc dzisiaj czeka mnie sporo pracy. Zaczynamy.
I just like the sound.
Zakupy zrobione. Wczoraj zabawna sprawa, bo powiem wam, że panie mnie opierdalały na każdym kroku. Nie ma pan 5 groszy, jak pan może nie mieć pan 5 groszy i tak dalej, i tak dalej. Tak jakbym był tam jakimś intruzem. No ale to chyba już specyfikacja narodu polskiego, a szczególnie wielu pań sklepikarek. Nie możemy mówić o wszystkich oczywiście, bo wiele z pań sklepikarek, kasjerek jest oczywiście bardzo miłych, więc no ale niestety takie zjawisko zdarza się często. Nie wiem jak u was, czy wy macie też tak jak ja, może ja mam taką jakąś gębę niewyjściową, która budzi antypatię, no ale tak, takie są moje odczucia. Dobra, lecimy na śniadanko.
I just like the sound.
Czemu te wszystkie nasze cele są tak wysoko? Przynajmniej moje są, nie wiem jak z twoimi. No, powinny być. Im szczyt wyższy, tym lepszy widok na nim. Ale od takiego patrzenia w górę cały czas szyja boli. No cóż, no pain, no gain. Bez bólu nie ma efektów. Widzicie, patrząc w dół, możecie znaleźć tylko kapsle z piwa, zmięte puszki i może raz za czas jakiś grosz, który zgubił ktoś niechcący.
Ale trzeba by na pewno podążyć na szczyt. Tam droga jest trudna, tam droga jest ciężka. O, musimy się zmęczyć. Musimy dać coś z siebie. Wiecie co? Ja chyba będę tam podążał. Tam wydaje się, że całkiem ciekawie. Z podręczników wiem, że patrząc na pewne rzeczy z góry, szczególnie z takiego szczytu, może być ciekawie. Więc nie wiem jak wy, ale ja patrzę do góry.
Osiągnąć, nie wiem, w relacjach między kobietą a mężczyzną, to przede wszystkim powinien chcieć, bo bez chęci się po prostu.
To wygląda gdzieś mniej więcej na to, że równoważy się. No już takie mamy skrzywienie niestety zawodowe. Dzisiaj podporządkowałem się zupełnie treningowi Majka, że przygotowuję się do zawodów, dlatego to jest taki święty czas, kiedy no niestety nie ma żadnych ustępstw. Jeśli sobie wytyczymy jakąś drogę, jakąś rutynę, to musimy nią podążyć. Czy to jest dieta, czy to jest trening, to jest świętość, dlatego ja muszę uszanować wybór Majka. Dzisiaj robimy bareczki. Dla mnie to jest fajna opcja, bo wiele rzeczy na pewno się też nauczę. Bo Mike też jest świetnym zawodnikiem, więc na pewno sporo tutaj się nauczę. Dobra.
I just like the sound.
Okej, moi drodzy, właśnie wróciłem do swojego apartamentu. Nie ukrywam, jestem potwornie zmęczony. Dopadł mnie jeszcze dzisiaj jakiś ból głowy. Nie wiem, być może to przez wczorajsze sushi, ten nagły skok cukru, później spadek cukru. Zasilam się teraz potreningowo tym moim omlecikiem ryżowym. Mam tutaj jakieś 250 gram ryżu, więc mam nadzieję, że podładuje mi to troszkę akumulatory. Trening był bardzo fajny, pogadałem sobie z Majkiem sporo. Dzisiejszy odcinek był o Dniu Kobiet, bo takowy mamy dzisiaj. Dlatego życzę wszystkim paniom, aby ich wybrankowie serca jeździli na białych koniach, mieli dużo hajsu na koncie i zabierali was codziennie na pyszną kolację romantyczną, grali wam na gitarze i w ogóle, żeby ganiali w rozpiętej koszuli. No i takie tego typu bajki. Ogólnie mega pozytywna osobowość, mega pozytywny człowiek, bardzo inteligentny, wygadany. Słyszałem ostatnio taki komplement, że mamy dosyć podobne charaktery, dosyć podobny sposób wypowiedzi, więc dla mnie to był wielki komplement, bo Mike to naprawdę bystrzacha. No nic, teraz wróciłem do hotelu, do mojego apartamentu. Zaraz biorę kąpiel i uderzam na miasto.
Oczywiście na szybkości dostaliśmy się do sklepu, udaliśmy się do sklepu właściwie. No i pokażę wam, co mam w moim koszyczku. Tak po szybkości. Zdradzę wszystko, każdy sekret. Dzisiaj to będzie dzień przełomowy. Zrobię coś, czego nie robiłem już od lat kilku, no kilkunastu może. Także ostatni produkt, wafle ryżowe. Więc ląduję w koszyku, a teraz zobaczcie, co tam mam. Ok, wspomniane wafle ryżowe. Oczywiście produkt, którego każdy kulturysta musi używać. Płatki ryżowe błyskawiczne, płatki owsiane błyskawiczne, bo my robimy wszystko błyskawicznie. Czarna porzeczka, ketchup o mniejszej ilości kalorii, lody, no właśnie, dla ochłody. Ten chłodny, wczesnowiosenny dzień. I to by było na tyle. Zakupy z New Yorkera. Lecę do domu ładować baterię. Panowie i panie, a teraz przyszła kolej na kolację, a nie na śniadanie. Tak wygląda mój talerz. A tu są chrupki. A żeby nie było smutno, to chrupkom towarzyszy, co? Grycan kokosowe. Orzesz, kurwa, ja pierdolę. Jak ja tego dawno nie jadłem, po prostu szał pał. Wiecie, cukier uderzył do mojej głowy stąd i pobudziłem się odpowiednio. Zobaczcie, robię coś takiego i sobie chrupię, i mam słodkie, i mam zimne. Matko Bosko, herbu zielona pietruszka. Coś wspaniałego. Zobaczcie.
Jak się podobało, kiedy krzyczysz mało, kliknij subskrypcję i bądź na bieżąco. O co? Co o co? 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 Kurwa, nie umiem śpiewać, no.